Daniel, występ w Górskich Samochodowych Mistrzostwach Polski, tutaj w Sopocie. No to chyba nie jest łatwa robota.
No nie jest, zwłaszcza że to jest nasz pierwszy start tutaj. E, drogę, mimo że jesteśmy stąd, znamy drogę, ale ona jest zupełnie inna e, niż na co dzień. Pierwszy start, bardzo dobry wynik, jednak na razie zobaczymy, co będzie po drugim podjeździe wyścigowym.
No właśnie, jak po pierwszym podjeździe wyścigowym?
Pierwszy podjazd wyścigowy w klasie trzecie miejsce, obyśmy to utrzymali.
Powiedz mi, jaka różnica, no i jak widzisz ten drugi podjazd wyścigowy?
To, to wszystko zależy od pogody i od opon, co dobierzemy, i od warunków panujących na trasie. Za nami mamy przewagę dosyć sporą nad konkurencją, więc staramy się to tylko utrzymać.
Powiedz mi, jesteś tutaj lokalnym kierowcą, a wyścigi górskie w zasadzie powinny być rozgrywane w górach, a tutaj mamy morze.
A tutaj mamy morze. Jeździłem, zaraziłem się górami od kolegów, z którymi jeździłem wcześniej na e, pomoc po prostu w organizacji tego wszystkiego. No i się tak zaraziłem i okazjonalnie wystartowałem. Mamy nadzieję, że się spotkamy jeszcze na innych eliminacjach e, w górach.
Jutro kolejny dzień rywalizacji i kolejna szansa zdobycia jeszcze wyższego miejsca niż dzisiaj.
Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze, będziemy mogli jeździć troszeczkę szybciej i że wyniki też będą coraz lepsze.
No trochę za spokojnie. No trochę za spokojnie. Trochę za...
Na słupie wisiała taka półtonowa rozdzielnia elektryczna i spadła na nich.
Rur wydechowych. Taki szalony i czasami tak piszczy. Nie przechodzimy.
Rafał Kręcioch, Rafał Kręcioch, zapraszamy na podium. Nie ma zawodnika, Kręciocha zakręciło.